No siema, siema, panowie. Tutaj El Dolas Elita. 1 kwietnia mamy dzisiaj 2:23. Wróciłem właśnie ze sklepu. Kupiłem dzisiejszą gazetkę. Tutaj proszę bardzo. Bild Zeitung. Co tu mamy? Führer. Die neuen Führerscheinfragen. Machen Sie den Test. Mutter seiner Tochter. Rechnet ab. Boris verkauft seine Seele. <laughs> Sowas haben wir hier. Ja. I co? I moi Państwo, chciałem podyskutować trochę. Podyskutować o futbolu przy piwku. Bo ostatnio rzadko piję piwko, ale otworzę właśnie Bitburgera tutaj, żeby nie być gołosłownym. Proszę bardzo. Proszę. Tutaj najlepsze piwo w Niemczech. Mam takie dwie sztuki na dzisiejszą pogawędkę. Dwie sztuki, pod kocem siedzę. I tak chciałem podyskutować. Mamy tutaj otwieracz. Proszę bardzo, otwieracz do piwka. Chwilę tylko otworzę. Tylko otworzę te piwko i zacznę coś tam mówić o piłce. No moi Państwo, właśnie się zaczyna mecz Liverpool City. Grają w Manchesterze. No, nie chcę mi się streamów oglądać, może powtórkę później sięgnę. A, to jest ten smak. To jest prawdziwe piwo, a nie jakieś oszukaństwo. Będę sobie chyba musiał kupić skrzynkę. Co prawda nie piję tak piwa, ale ostatnio rzadko, mało piję piwa. No ale nic mi tak nie smakuje jak to. Ach, ten smak. To ten gorycz, ten chmiel, aż czuć. Zajebiste. No i co? I mogę wam powiedzieć, że no taka ta piłka teraz się porobiła kiepska. Powiem wam, że no, przez wczoraj piątkowy wieczór i co? Marsylia, Montpellier we Francji, w Hiszpanii Mallorca, Osasuna, w Niemczech pierw grała druga Bundesliga, Fortuna Düsseldorf, HSV i Norymberga Darmstadt i potem wieczorem Eintracht Frankfurt, Bochum. Powiem wam, że to nie są wielkie widowiska, a te mecze ligowe Też na przykład chyba dzisiaj Arsenal z Leeds to też nie jest jakieś wielkie wydarzenie, powiem wam, taki sobie mecz. I reprezentację. Francja ma najlepszą, jak widać obecnie, i Argentyna. A Niemcy? Niemcy nie mają w ogóle składu. Kurwa, co oni z tą Belgią grali? To jest jakaś parodia futbolu. Z Peru nie oglądałem, ale kurwa, 30-letni z Werderu Brema napastnik, jakiś Füllkrug, kurwa, nieznany wcześniej, gdzieś wyskoczył, bo tam nie ma kto grać w ogóle, nie? Gdzie ten klasyk? No, Bayern, Borussia, to mnie ciekawi ten mecz. Powiem wam, i jeszcze z weekendu to bym Napoli Milan chyba wybrał, bo... No i Manchester Liverpool, no niby hit. Ale no, najciekawszy mecz weekendu to wiadomo, że Bayern Borussia dla mnie. Nie? Ale no co tu? Nie wiem, czy dzisiaj w dzisiejszej gazecie, teraz mi tu teraz później sobie przejrzę tą gazetkę. Coś tu o sporcie. Coś tu o sporcie. Nie wiem, coś tutaj poczytamy. Tutaj coś tam. Firma Luchow nach Młodych vor 19 Jahren. O, sowas. Ja. No i powiem wam, że już bym sobie bardziej obejrzał jakiś meczyk. O, Raków Legia. To trzeba streama poszukać. To może być ciekawy mecz. No, tak nawet powiem wam, ta polska ekstraklasa. Idzie to oglądać. A widzicie. Mecze reprezentacji co nieco pokazały, że Anglia obecnie w Europie to najlepsze drużyny to ma chyba Anglia, Francja, no i chyba trzecie miejsce do Belgii. Bo Portugalia tam grała z ogórkami. To tam nie ma co, nie wiem na co ich stać, bo po mundialu, na mundialu to tam też tam nic nie pokazali wielkiego. A Hiszpania w przebudowie, Włochy też tam też jacyś tacy niezorganizowani. Holandia też kiepsko. Także dla mnie najlepsze obecnie jest Francja. Drugie miejsce daje Anglii. A trzecie miejsce będą Belgii. No. No i powiem wam, no tak mam się wolne, jutro wolne. Mówię. Mówię, napiję się dobrego piwa. No i ten Bitburger. Już dawno nie piłem, kurwa. Ale czuć ten smak. No muszę ze skrzynkę kupić, bo...
Też wyczytałem, że ponoć piwo niezdrowe. Ponoć piwo źle wpływa. A ja chcę trochę schudnąć. No będę musiał ćwiczyć. Będę musiał ćwiczyć. Będę musiał mniej jeść. No i piwo to takie właśnie zbędne kalorie, nie? Ale jak smakuje. No. No i co, na czacie też chujnia wielka. Wieje tam nudą. Ziomalek, Saru, Sycyl, Bóg zapłać, ten, Bazylii. I tyle. I właśnie Schweinsteiger. No a reszta coś tacy okazyjni czatowicze. No i dzisiaj Raków Legia, no. Ta polska ekstra kupa. Z poziom drugiej Bundesligi bym powiedział, bo ten Raków to bym mógł pograć właśnie z HSV, z Fortuną Düsseldorf. Legia to samo, nie? Ale no ta Bundesliga to też kurwa to nie jest dobra liga. Mówię, Liga Mistrzów też pokazała, że Eintracht został ładnie wyjaśniony przez Napoli, a Leipzig przez City, nie? No. No i kurwa co? Borussia też, Chelsea w dupę. Tylko Bayern, ale Bayern też już odpadnie z City. Teraz czekam jeszcze na ten mecz Ligi Mistrzów też. City Bayern, to tam jeszcze, no Inter Benfica to i Napoli, Milan, tam, ale jeszcze Real Chelsea, o, też może być ciekawie. No bardziej City Bayern mnie interesuje, później na drugim miejscu dał Real Chelsea. Chciałbym, żeby Real ich ojebał. Chociaż ten Real też już mnie nudzi, no ale niech awansują z Chelsea, bo Chelsea jednak za dużo kasy wydała na te transfery, tam jeszcze brakuje im zgrania, moim zdaniem. No i co jeszcze? No i tak później może się przejdę. Dobrze, już ta wiosna się zaczyna. Kwiecień, maj, czerwiec. To takie już fajne miesiące. W maju, o, lipiec, lato w pełni, a sierpień też lato w pełni, ale już zmierza to wszystko ku jesieni. No. A, no co, i będzie już 2 lata, jak Baśka Szafraniec nie żyje. No, a ja wam powiem, wspominam, może jeszcze w drugiej części o tym nagram, jak rok temu w maju, 23 bodajże maja, pojechałem do Krakowa i już fajnie się jechało drogą w ogóle, tak już te słońce wzeszło, 5 rano chyba, a ja wyjechałem gdzieś koło 3, nie? Do Krakowa. No i później pod hotelem w maj, wiosna, kurwa, zielono, ciepło. A ja dzisiaj o 4 rano wyszedłem z hotelu, zapaliłem papierosa pod hotelem i ruszyłem na rynek.
Ku Wawelowi. Chodziłem trochę pod Wawelem, później tam Studziennicę i ten wieża mariacka, kościół mariacki i fajnie było, miło to wspominam. Trzymajcie się.